Olej w skrzyni biegów? No właśnie, olać czy jednak nie olewać? Nie olewać, wymieniać, wydmuchać, ale jaki olej zastosować? Zalecony przez producenta? Oj nie! Zbadaliśmy i potrzeby są całkowicie inne. Zobaczcie, badanie na tribotesterze 100 stopni, próbka G to olej 75W z nowego samochodu. A jakie potężne zużycie, to efekt nadmiernego tarcia. Zobaczcie, teraz próbka H. To też olej w 100 stopniach zbadany, 75W, ale po 70 tysiącach kilometrów i znacznie większe zużycie. Widać, jak ten proces postępuje degradowania oleju i efekt nadmiernego tarcia. Ale teraz zobaczcie, próbka M. Po zbadaniu na też 100 stopniach, ale to pakiet MyNano Heavy i to zużycie jest bardzo znikome. Drobinka i jest widoczna. I widzisz, jaka to kolosalna różnica? Efekt oleju według normy producenta, potężne nadmierne tarcie, duże zużycie. Za to pakiet MyNano Heavy, mniejsze tarcie i większa sprawność.